Jestem Natis. Dziś będziemy nagrywać odcinek z Brookhaven, co będę pokazywać mój dom.
Cześć.
I moja siostra też tu jest. To najpierw zrobię sobie energię. No dobra, już stoi.
Cześć! Cześć!
Kim ty jesteś?
Jestem Bigozka, a wy?
A to jest Tikamela, ja Tignatus, a ty jesteś Bigozka?
No, tak. <laughs> Co to za nazwa?
Właśnie, co?
No, a no co się śmiejecie z mojej nazwy? Zwykła nazwa. Wy macie jakieś dziwaczne.
A co ty masz jakieś dziwne włosy wystające?
No bo ja mam taką unikalną skórę.
<laughs> No dobra.
A wy nie macie, ha.
No dobra. Stoimy tak wszyscy razem.
Jak macie na imię w ogóle?
No mówiłem ci, że Tignatus i Tikamela.
Nudno. Ja mam jakieś fajniejsze Bigozka.
Bigozka to jakieś dziwne imię właśnie.
Wcale nie.
<laughs> Słyszę?
No dobra. A mam pytanie w ogóle.
No i co?
Będę mogła z wami zamieszkać?
Mhm.
Naprawdę?
Mhm.
No dobra.
No to biegajmy dookoła.
No. A które łóżko będzie moje?
To czerwone.
Dobra, bo ja mam taką czerwoną czapkę w ogóle, a wy nie macie żadnych czapek, tylko ty masz jakąś piczastą jak Święty Mikołaj.
No bo na święta jak wtedy się ubierałem. Jak były święta, to się ubierałem i mam taką czapkę dalej.
No dobra. A właśnie kiedy będzie noc? Bo ja się nie znam trochę na czasie.
Nie jakieś za kilka godzin.
A mi się chce tak spać.
No to śpi. Można w dzień spać.
Nie!
No.
No co ty?
No to ja idę spać przez dzień.
A ja sobie poskaczę.
Ale nie budź mnie.
Dobra?
<laughs> Nie. Dobra, to ja idę na dół. Na dół idę. Wychodzę z domu i się pokąpię.
Co tu zrobić? Co tu poradzić?
Dobra, już wrócę sobie. Wrócę sobie do domu.
Natek, gdzie jesteś?
Co?
No, co? No, weźmy tu rozgośćmy naszą nową <laughs> współlokatorkę.
A dlaczego ona nie chce jej się... Jej chce się spać, a nie śpi.
No nie wiem właśnie. Tylko wiesz, że ona słyszy naszą rozmowę, ale dobra.
Wiem.
No tak, słyszę.
Ale ja śpię.
A wy się ze mnie śmiejecie.
Ja śpię.
No dobra, ja też idę spać. Ale czemu śpisz na bigoskim miejscu?
Ja jestem na żółtym, do góry.
Dobra, ja będę na zielonym, bo lubię zielony.
No dobra.
Jak to się śpi?
A ja nie lubię żółtych.
Ej, jak się śpi?
Musisz kliknąć, tam jest sleep. No i będzie.
Nie ma żadnego sleepa.
Musisz podejść do poduszki.
A, dobra. To czekaj, czekaj, czekaj. Muszę się.
Ale widzę, że wpadłaś pod drabinę.
Ej, nie, nie mogę.
Nie, a ja mogę też. A nie, tu musisz gdzieś być.
Gdzie?
Tu.
No dobra.
Tak blisko. Bardzo blisko.
To może muszę kliknąć E.
No właśnie E trzeba kliknąć.
Nie no, nie ma. Nie mogę, dobra, to ja będę...
A może kliknąć W zamiast E.
To ja będę może siedzieć.
No dobra, to nie śpi.
Na siedząco będę spać, dobra.
Ja czasami też śpię na siedząco. Dobra, też się...
Ej, a ja? Gdzie mogę w końcu spać? Na czerwonym, nie?
Na czerwonym tu na dole.
No dobra.
A ja będę cię widział.
Ja też lubię na siedząco.
A jak siadać, bo ja chciałem na siedząco.
Nie powiem ci. Sam się domyśl.
Tu? Nie. Tu? Nie.
No tam musisz kliknąć na... Pod tym plecakiem, taki jakiś dzieciak.
No dobra.
I tam masz sit.
No dobra. Albo nie zrobię trzy. Będę...
Płakać.
Nie.
Sleep. A, nie, sleep to dobra, nic nie jest.
<laughs> Ej, patrz.
Dobra.
Patrz. Nie. Sy. Co ja robię?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ej. Ktoś tam jeszcze stoi. No, o.
W ogóle zobacz, co ja robię.
A jak ja leżę śmiesznie.
<laughs> Jak zabity.
<laughs>
Bigozka śpi?
Chyba.
Chyba zasnęła.
Chyba zasnęła.
Dobra, to możemy chociaż pogadać normalnie.
Dobrze. <laughs>
Patrz, ja też.
A ja na leżąco chodzę.
A ja na siedząco schodzę po schodach.
Co?
<laughs> Co się dzieje?
Uledacie? No nie, ojej, ja zjeżdżam, jak wchodzę, zobacz.
Uhu.
Mam zjeżdżalnię.
No fajnie. Dobra, ja idę już spać w sumie, bo jutro idę do szkoły rano wcześnie, więc muszę w dzień też spać.
Point. No dobra.
Dobra, to dobranoc, Natanie.
Niedobranoc.
Natanie, szatanie. Ej, już nie siedzę.
No dobra, to ja sobie tutaj może do góry posiedzę. Pójdę do góry.
Ej, tam jeszcze mam łóżka?
O, leżę!
Ja mam 6 łóżek?
Co?
Mam 6 łóżek. Dobra, ja idę siku.
Dobra, idź spać, idź spać.
Nie, ja idę siku.
Dobra.
W toalecie jestem.
<laughs> No dobra. No to chodźmy już spać. Ty też musisz iść rano. Gdzieś, nie wiem gdzie. Pewnie gdzieś musisz.
Do pracy.
Do pracy chodzisz? Dobra, chodź, bo ja się czołgam po łóżku.
Jestem twoim tatą.
I dobra, ja chyba idę na żółte. Mogę iść na żółte?
Nie! <laughs> Zająłem.
No dobra.
Zająłem. A jak ja mam leżeć tak dziwnie?
Dobra, idę na niebieskie.
To było 3?
Ej, wy jeszcze nie śpicie?
Mm-mm.
No właśnie widzę.
Nie.
A ja już prawie spałam, a wy gadaniem mnie obudziliście.
No dobra, to ja klaszczę jeszcze mocniej.
Ej! Nie można tak!
<laughs> Patrz.
Dobra, idziemy już spać. Bo już nawet widać ranek, a my jeszcze nie poszliśmy spać. Ignatus? Czy jakoś tak? No to idź spać.
Ignatuś.
Ignatus. Dobra.
Ja z tobą śpię. Ja z tobą śpię.
Dobra.
Hopsi, hopsi, hopsi.
Dobra, jak tu uciec gdzieś? Dobra, muszę wziąć Amelkę. Muszę wziąć Amelkę. Tą tutaj. Dobra, idę, idę. Ukradnę. Muszę ją gdzieś schować.
I teraz już wstałem. A gdzie Bigozka i Pigamela? Czy Bigozka mogła ją ukraść? Otwieram drzwi. Tylko coś zobaczę. A nie! Ła! Znaczy, coś tam widzę. Co to jest? Przeszukam wszystkie domy. Gdzie?
Dobra, muszę ją teraz wywieźć gdzieś samolotem.
Przeszukam wszystkich, żeby
Dobra. Muszę ją wywieźć na Atlantykę.
ich znaleźć. Zapytam wszystkich.
Atlantykę, o tak. I teraz, gdzie tu jest, kiedy startuje samolot? Do Brazylii, Norwegii, Chiny. Dobra, już mam pomysł. Muszę ją jakoś tam zwabić. Dobra, trzymam ją. Uśpiłam ją.
Biegnę.
Jak to zrobić, żeby odlecieć?
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie są? Muszę z tym iść na policję. Gdzie jest policja? Idę. Druga część nastąpi.